Jest aktualnie godzina 4:05 i my z Pawłem zaraz jedziemy na lotnisko, bo wyjeżdżamy na 3 dni do Mediolanu.
Jesteśmy fest spóźnieni.
Jak zwykle.
Ostatnio ktoś mi pisał komentarz, że ja zawsze się spóźniam na lot i zawsze jakoś zdążam na samolot. Nie wiem, jak to robię.
Nie no, ostatnio nie zdążyłeś.
To nie była akurat moja wina, to była wina lotu.
Jak przeprowadziliśmy się do Warszawy i robiłam przemianę pokoju, to kupiłam skarbonkę i wszystkie pieniądze, które zarabiałam na odcinkach, wkładałam właśnie do skarbonki. I w trakcie przeprowadzki tamta się zepsuła, kupiłam nową i po prostu nie przeliczając pieniędzy, przerzuciłam wszystkie pieniądze do tej świnki i stwierdziłam, że wakacje w Mediolanie to jest idealna okazja, żeby rozbić tą skarbonkę, bo wydaje mi się, że jest tam sporo pieniędzy i będę mogła je wydać w outletach, bo w Mediolanie jest mnóstwo outletów, premium outletów typu Gucci, Balenciaga i tak dalej. I chciałabym tam pojechać, zobaczyć, czy coś fajnego znajdę, no i przeznaczyć te pieniążki właśnie na jakiś taki fajny item.
Dobra, możemy już? Bo nie ma czasu.
Tak, możemy. Co prawda możemy tutaj otworzyć od dołu, ale to też był zawsze mój dream od dziecka, żeby rozbić świnkę skarbonkę. No i dzisiaj nasze marzenie się spełni.
Nie wiem, czy się spełni. Wszystkie młotki poszły na odcinki. Kurde, nie ma czasu, a my młotka szukamy.
Masz?
<laughs> Zaraz widzowie zobaczycie, że opłaca się występować na odcinkach.
Serio?
Jest 4:00 w nocy, nie wiem, czy powinienem tak hałasować.
No właśnie, może...
Ostatni raz. No dobra, ostatni raz.
Paweł, już! Miał być raz.
Ostatni.
No powiedzmy, że jest rozwalona.
Ile kasy?
No, jest tam dużo. Ej, sporo tego jest.
No, z tego cała masa tutaj.
Dobra, to co liczymy?
Szybkie, szybkie liczonko. Widać, że jesteśmy doświadczeni w lotach. Normalnie ludzie, wiesz, 2 godziny przed muszą być na lotnisku, stresują się. My mamy godzinę 40 do odlotu i sobie rozwijamy skarbonkę. Tylko jest jeden problem. Ty tam będziesz płaciła w euro, a tu masz głównie złotówki.
Po prostu liczę te pieniądze i z konta sobie jakby będę płacić tymi pieniędzmi, a te zostawiam.
Nie jedziemy sami, widzowie, w ogóle. Osoba, którą znacie, czeka na nas na lotnisku.
Tak, to jest osoba, która często nie lata samolotem, więc ona już czeka na lotnisku. Liczymy wszystko wtedy.
4,5 tysiąca.
4,5 tysiąca! Wow!
No za to zrobisz jakieś sensowne zakupy.
Haha, no. Dobra widzowie, ja idę z psami, ogarniamy w domu, lecimy na lotnisko i widzimy się na miejscu. Jesteśmy już na lotnisku, przeszliśmy wszystkie kontrole.
Mamy 40 minut do wylotu jeszcze. Jest.
Idziemy teraz szukać naszego kompana. Hejka! Siema! Widzowie, leci z nami Szymon.
Niespodziewanie.
Dzień
<laughs>
Siema.
dobry.
No, więc lecimy w trójkę. Nie mogliśmy się złapać w Polsce, więc jedziemy razem na wakacje. Wchodzimy do samolotu i lecimy. Wylądowaliśmy, wszystko bezpiecznie, bez problemu, lot bez turbulencji. Paweł przespał cały lot prawie.
Ale tu słonecznie!
No właśnie,
Uhuhu.
Jak jest ciepło.
idziemy po auto, bo wynajęliśmy sobie auto na 3 dni.
Lambo?
Tak, tak jak w Dubaju, Lambo.
Tak, będzie Lambo.
Tak.
To chodźmy po nasze Lambo.
Tak.
Wow!
<laughs>
Wow! Patrzcie, jaka wgniotka, ja nie mogę.
Już ja wyjaśnię. Będziemy jeździć po Mediolanie trafikarem.
Tak, bez kitu, to jest trafikar. Ale najlepsze jest to, że oni zawsze dają te kliówki, jak bierzesz najtańsze auto.
Tak, no. Znaczy nie było najtańsze, było takie trzecie najtańsze.
Ja też ostatnio miałem... Okej.
<laughs> Najtańsze było chyba Fiat 500, no bo najmniejszy.
A, ja faktycznie, ja w Rumunii wziąłem najtańsze, a mi dali free upgrade do Renault Clio właśnie.
Okej, spoko. Nie no, fajne autko, no co?
A?
No właśnie, ja chciałam powiedzieć tylko, że jedziemy coś zjeść. Najwyżej zjemy na szybko jakiegoś maczka po drodze i zjemy dopiero coś, jak dojedziemy na miejsce.
Nie, no nie jedźmy do Maka.
No, Paweł, ja nic nie jadłam od rana, od wczoraj.
Ale nie chcę Maka.
A ja czytałem, że w Maku mają pizzę normalnie we Włoszech.
To jedziemy do Maka. Czy ty masz szyby na korbkę? <laughs> Bez kitu korba.
Teraz?
Dobra widzowie, jak znajdziemy jakiegoś maczka po drodze, to do niego zajedziemy. Mam nadzieję, że znajdziemy, bo od wczoraj nic nie jedliśmy.
Ja się w ogóle zapomniałem wykąpać rano.
Ale...
Jestem śmierdzący.
<laughs>
Czuć.
I przez cały dzień taki będę.
Szymon znalazł McDonalda najbliższego, bo był bardzo głodny, więc chciał przyjechać tu. I zobaczymy, co jest w Maku.
Prawda jest taka, że w Polsce nie ma dla nas roboty, więc znaleźliśmy ogłoszenie, że nas zatrudnią.
Ej, bez kitu, ricerca person.
Idziemy zobaczyć, ile euro nam zaproponują.
Jestem ciekawa, co jest w Maku we Włoszech, bo byliśmy 2 razy we Włoszech i nigdy nie byliśmy w McDonaldzie.
Jest moja droga oferta śniadaniowa.
To zjemy śniadanie. Patrz, jakie fajne są zabawki w Maku. Puszki. Patrz.
<laughs> Niesamowite.
No, to jest niesamowite. Przyszły nam pierwsze rzeczy i są to desery z nutellą. I przyszła też herbatka, zobaczcie, w takim dzbaneczku. Fajna.
Na zdjęciu wygląda apetycznie.
Ale nieważne jak wygląda, ważne jak smakuje. Thank you.
Thank you. O, jak to wygląda w ogóle? Tylko ja się tym zachwycam, że to tak wygląda?
Nie wiem, Paweł, ale w Polsce też mamy opakowania, nie?
Opening, opening.
Pancake'i.
<laughs>
Wyglądało tak, jakby to było takie, wiesz, takie wow.
Ja myślałem, że się otworzy.
A to tak, tak.
Jakby miało zawias.
Uwaga, uwaga, jajecznica.
Ej, ale pachnie.
Ładnie wygląda jajecznica.
Wygląda git. A ketchupu do niej nie dali?
No.
Ja z Polski.
Nie dali.
Tu masz coś.
I uwaga, uwaga, McMuffin. Jak w Polsce wygląda.
Uuu, wygląda jak muffin. Muffin dobry, ale jestem mega ciekaw tej jajecznicy, bo jakby jajecznica w maku.
To je McMuffin.
Bez smaku.
Tak?
Taki miał.
No, taka nic.
Taka nie jestem. Cieszę się, że wziąłem muffina.
Ja pancake'i chyba już jadłam w Maku i one nie były dobre. Są okej, ale szczerze, bez szału.
Boczek za to mają pyszny. Taki zupełnie inny niż w maku.
Zjedliśmy już słone rzeczy, teraz czas na słodkie. Biorę gryza Nutella Muffina. Nie ma Nutelli.
<laughs> Głębiej.
Paweł!
Jest. <laughs>
Jest okej. Bez szału. Myślałam, że będzie to dużo lepsze.
No słuchaj, ciasto.
Smakuje jak taka babeczka zrobiona w domu. Jak babka.
Tak, właśnie chciałem to powiedzieć. Smakuje jak babka z nutellą w środku.
Dobra, to jest croissanta. To jest najlepsza rzecz w McDonaldzie tutaj. Bardzo dobra. Tu daję okejkę. Jemy i lecimy dalej w trasę.
Sebek, jak tu trąbiłem, to tutaj auto przede mną, że jest przed maską tak tuż. W montażu ogarniesz.
Jesteśmy 3 km od outletów. Pokazuje nam mapa, że będziemy jeszcze jechać 16 minut, bo jest taki korek, że to jest jakaś masakra.
A od 10 minut stoimy w miejscu, także nie wiadomo ile będziemy.
No, tak, Paweł ma wakacje.
Tak, jestem na wakacjach, widzę. Przyjechałem na wakacje, słoneczko wyszło, to sobie odpoczywam. Ten korek w ogóle się nie rusza. O, ruszyło się!
O! O!
Wow, wow!
Zakładaj buty!
Ej, ale patrz, ruszyło się i to tak konkretnie.
No, jak myślisz, UFO wylądowało i czekaliśmy?
To coś. Dojechaliśmy na miejsce.
Tak, tam jest Gucci, tam jest Burberry.
Tak, tam jest Balenciaga.
I tam idziemy właśnie.
Tak.
Przełączamy się na mini vlogową kamerę.
Tak, no bo nie wiemy, czy w outletach można nagrywać, chyba nie można.
Idziemy.
Nie, dobra, idziemy zobaczyć, co jest i będziemy zaraz się widzieć z telefonu.
A ja dzwonię do mamy, żeby mi przelała kasę na zakupy. 100 zł wystarczy?
No, na croissanta?
To jest outlet Zary, wiesz, tutaj gdzieś. Pójdziemy, jakąś koszulkę kupimy.
Pierwszy sklep, do którego idziemy, to Prada. Zobaczymy, co tam mają. Mi się marzy torebka Prady, ale wątpię, żeby to ona była.
Ale
Bardzo dużo influencerek ją ma. Taka zwykła, klasyczna, czarna.
ja na przykład mam ten problem w lato, że nie mam gdzie chować rzeczy w kieszeni. I też bym sobie kupił taką męską torebeczkę jakąś. Mi się Givenchy na przykład podobały, tutaj mogą być.
Też jest tu, no, outlet.
Wiem, dlatego zobaczę, ale to pewnie będzie i tak za drogie. Zobaczymy. I co?
No i patrzę, ale nie ma tej. W sensie była tam, ale była granatowa i skórzana. Ja bym chciała materiałową. Przejdę się jeszcze, zobaczę, może coś wpadnie mi w oko. Ale jak na razie żadnej torebki fajnej nie widzę. Finalnie nic fajnego nie było, więc idziemy do kolejnego sklepu.
Tak mało bym powiedział, nie?
Ej, nie ma nic. Nie ma tych, no.
Idziemy teraz do sklepu, w którym Paweł ma mnóstwo wybranych rzeczy, które mu się podobają.
Nie wiem, czy będą w outlecie. To ogólnie są takie rzeczy, wiecie, które ja sobie patrzyłem, ale nigdy ich nie kupiłem, bo były za drogie, a w outlecie może będą fajne cenowo.
Zobaczymy. No, zobaczymy. Idziemy do Off-White'a.
Patrzę sobie na koszuleczki. Te koszulki są cholernie drogie, a tutaj taka koszulka kosztuje 150 euro. No wciąż dużo, nie? Za koszulkę.
No dużo.
Ta mi się w ogóle mega podoba. Jest taka klasyczna. Kocham klasyczne ciuchy, nie lubię jakichś tam wzorków dziwnych. Zapytałem pana o rozmiar, zobaczymy, czy jest. Jak będzie, to biorę. Wydałem pół mojego budżetu ze Smart Savera. Ale się cieszę. Mam dwie koszuleczki klasyczne. Jedna jest taka po prostu, z małym napisem i z X-em na plecach, a druga jest dokładnie taka sama, tylko czarna.
Podobne w HM-ie widziałem. Tylko po 3 dychy, nie?
A miały...
W sumie tylko w złotych oczywiście.
Idziemy od razu tutaj obok zobaczyć torebki. Może jakaś fajna będzie. Jak byliśmy w Wenecji, to było dużo fajnych, ale były za drogie, więc nie kupiłam nic, a tu może będą tańsze.
Zrób mi zdjęcie.
Jest dużo takich fajnych, klasycznych.
Nie, no to jest męskie. Tomasz, tu jest męski dział.
Jak lata 90.
No bo zaraz trochę taka moda wraca, wiesz?
No, <laughs> 920 euro. Nie podoba już mi się.
No.
Nic nie było ciekawego. W sensie były takie beżowe, różne, różowe, ale nie było żadnej czarnej. A ja najlepiej chciałabym czarną z YSL, a nie było. Więc idziemy dalej.
Że tak powiem, mi się trochę odpalił tryb oszczędzania, ale to faktycznie te plecaki tutaj jest 4 koła, a tutaj 6.
No to ci mówię, kupujesz za piątkę sprzedajesz od razu w Polsce.
To jest promocja. Ja pierdzielę. To co? Cały samochód? Kupujemy?
Byłam przed chwilą w Celine i nie było nic ciekawego. Smutno mi. Myślałam, że w tych outletach będą lepsze rzeczy, bo jak byliśmy z Pawłem raz tutaj, to były naprawdę super rzeczy. Teraz nie ma nic, bo tylko Paweł kupił dla siebie, a dla mnie nic to nie ma. Nie ma żadnych fajnych, takich klasycznych torebek. A jak byliśmy wtedy, to w Gucci było mnóstwo czarnych, takich klasycznych, które normalnie były dostępne na stronie Gucci. A tutaj nie ma nic dzisiaj. Nie wydam swoich pieniędzy. Będę musiała schować z powrotem do skarbonki i oszczędzać dalej. Może sobie zarobię na taką z normalnego sklepu, a nie z outletu. No idziemy się jeszcze przejść. Jak nic nie znajdziemy, to wtedy idziemy jeść. Przeszliśmy się po sklepach i ostatecznie nic więcej nie kupiliśmy, tylko te dwa t-shirty, które Paweł sobie kupił.
Ja jestem zadowolony z zakupów.
No ja tak nie do końca, ale stwierdziłam, tak jak mówiłam, że nie chcę nic na siłę kupować, żeby po prostu mieć jakąś markę, więc no nie kupiłam nic. Jak szukaliśmy jakiejś restauracji, żeby zjeść, to się okazało, że tutaj nic ciekawego nie ma, więc jedziemy do Mediolanu, już w pobliżu naszego hotelu i tam po prostu poszukamy czegoś do jedzenia. Przyjechaliśmy zjeść do centrum miasta i idziemy do restauracji, w której z Pawłem byliśmy. To jest taka sieciówka, gdzie jest przepyszna pizza, po prostu najlepsza pizza, jaką jadłam w życiu, więc dzisiaj pokażemy ją Szymonowi.
A, katedra.
Ło kurde.
Tak.
A to tam...
Tu jest, my jesteśmy dosłownie w samym centrum, tutaj jest ta katedra, tutaj jest ta galeria, gdzie jest tam Louis Vuitton i tak dalej.
Ja w szoku.
I jak nagrywaliśmy odcinek z Mediolanu u Pawła, to Paweł powiedział, no kiedyś pójdziemy do takiego sklepu na zakupy.
Tylko był sam.
Tak, no ja nie miałam tego zaszczytu, żeby zrobić zakupy w takim miejscu prestiżowym. Dobra, idziemy jeść, bo jesteśmy mega głodni.
No, jestem głodny.
I przy okazji polecimy też tą pizzę wam, jakbyście tutaj byli.
Tak, bo w tym filmie, co nagrywaliśmy do Pawła 2 lata temu, coś takiego?
Nie powiedzieliśmy w ogóle nazwy tego miejsca.
Nie.
No chyba, że się coś przez 2 lata zmieniło, jest ohydna pizza.
Przetestujemy dla was.
Tak, zobaczymy.
Ale wtedy była top. Pizzeria nazywa się Gino Sorbillo. Sorbillo? Sorbillo, tak. I to jest sieciówka. Jest w Mediolanie, jest w Genui, w różnych miastach, po prostu we Włoszech jest. Przyszły już nasze pizze, ja mam z bufalą, a Paweł ma zwykłą margaritę.
Zwykłą. Znaczy nie przyszły wszystkich, Szymona nie przyszła.
A zaraz przyjdzie.
Ja lubię podziwiać, jak inni jedzą, bo ja jestem za gruby.
Ej, no nie mów tak. Uwaga, uwaga, test smaku.
Pan ma z ciebie bekę. <laughs>
It's really good. Jest przepyszna.
Beautiful.
Taka jak była. To jest top pizza, nie jadłem lepszej pizzy.
Tak? Się nie zmieniło.
Zajebista.
Ale jak tu pachnie.
Rób teraz ty test smak.
Jak smakuje.
A to nie jest po prostu margarita z mozzarellą na środku?
Nie, że masz inną mozzarellę niż ja.
Ale zupełnie inna mozzarella jest.
O kurde, dobra.
No.
Nie jem pizzy już w Polsce.
Pizza w Polsce już nie będzie smakować tak
<laughs>
Będziemy latać tu.
samo.
Teraz rozumiem, dlaczego wy tak narzekaliście na tę pizzę w Warszawie. To jest, kurde, inna liga.
No. Przepyszna. Czy mogę posmakować twoją, żeby porównać, czy margarita, czy bufala jest lepsza?
A ja wtedy wezmę kawałek twojej.
No dobra, niech ci będzie. Jest duża różnica.
Która jest lepsza?
Moja.
Okej.
No. A twoja jest ostra, ja jej nie chcę. Dam oliwę ostrą. To jest to. Najpyszniejsza pizza. Polecanko. Jesteśmy na jedzeniu, to teraz możemy zameldować się w naszym hotelu. Nazywa się on J24. Był to jeden z najtańszych hoteli czterogwiazdkowych w ogóle tutaj w Mediolanie.
Znaczy trzygwiazdkowe nawet były droższe, co ciekawe.
Tak, tak, no.
Dlatego warto dobrze ocenić ten hotel, bo serio, jak widzowie by chcieli jechać do Mediolanu, to być może warto go polecić.
Co prawda nie jest on w samym centrum centrum, ale z tego co pamiętam, jak byliśmy ostatnio, to jest tu bardzo dobrze rozwinięta komunikacja miejska, bo wszędzie się poruszaliśmy wtedy metrem i było to totalnie bezproblemowe. W Google były zdjęcia wszystkiego i jakby my sobie daliśmy radę. Dobra, idziemy i zaraz wam ocenimy, czy jest to spoko hotel. Dostaliśmy wszyscy free upgrade. My mamy z Pawłem Junior Suite, czyli taki większy pokój, a Szymon dostał z pojedynczego pokoju na podwójny.
Uuu, ale duży!
Duży, no. Więc tutaj jest łazienka. Jest spoko, jest tak nowocześnie, ale to jest taki styl, taki betonowy. Wiecie, o co chodzi?
No tak, no tu wszędzie jest beton.
Tak, o to mi chodzi, nie?
Tu.
No tu jest kibelek, tylko jest za drzwiami, tak dosłownie za drzwiami, że drzwi się opierają o kibelek.
A.
Czysto jest ładnie, fajne miejsce.
Pachnie. Ej, co to jest za kabel?
Tylko pewnie do nawiewu czy coś.
Czerwony kabel oznacza peposz.
Jaki peposz?
Co oznacza?
No peposz antypożarowy.
Ale pod prysznicem był
Mogę
Dziwne.
antypożarowe?
pociągnąć.
Dobra.
Może lepiej nie. Nie no, nie ciągnij mi się tego.
Chodzi o ten kabel tutaj.
Paweł, włączyłeś alarm.
Ja wyłączyłem.
<laughs> Czyli jednak jakiś...
<laughs>
Dzwonią do nas i teraz się tłumacz.
Tłumacz się po angielsku, no? Powiedz im coś.
Tłumacz się.
<laughs> Ale przypał. Hello? Yeah, I did it. I just came to the room and I did it with mistake. I wanted to see what it is. It's under the shower. The red cable. Yeah, the long one. <laughs> Sorry for this. Yeah, thank you. Bye bye. <laughs>
Tu mamy, nie wiem co, ale to chyba było łóżko czy coś. Tutaj może jak dziecko jest z rodzicami, to tutaj wstawiają łóżko czy coś.
Okej. Ma to sens. Tu masz junior, patrz na ścianie.
Nie wiem. O.
No, bez kitu, to może być dla dziecka.
No, fajnie. Idziemy dalej. No i jest sypialnia, łóżeczko.
No, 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 no.
Fajnie. Mega ładnie, podoba mi się. Cieszę się, że wybraliśmy wspólnie ten hotel.
Chcesz może do mnie się przejść na herbatę?
Właśnie, chodźmy zobaczyć szybko Szymona, tak na
Możemy pójść, co?
Na szybko.
szybko.
A jeszcze widoczek trzeba zobaczyć. O, na parking i budowę.
Nie.
Dobra, idziemy do Szymona.
Okej.
Tak się urządziłem ogólnie, nie?
To samo.
We Włoszech.
Fajnie, fajnie.
To samo, tylko bez tego dywanu na środku.
Tak.
Ej, dla jednej osoby jest spoko, a wasz jest taki dla dwóch osób akurat optymalny. Wydaje mi się, że jest okej, nie?
Nie no, tutaj też by było git dla nas.
Też byś było dla nas, no stary.
Lajtowo.
Jaki masz widok? Ho, na tą samą budowę, tylko z innej strony.
A czy ja mam czerwony kabel?
Może nie sprawdzaj tego.
Ty, a weź go pociągnij.
Dobra.
Nie, nie ciągnij.
Ej, no bliźniaczo wygląda. Ale jest bardzo ładnie i pachnie.
Bardzo podobnie, no.
Co teraz robimy, Szymon?
My już jesteśmy najedzeni, to robimy teraz drzemkę.
Dobra, to my idziemy do siebie, dobranoc.
Bo jesteśmy starzy ogólnie, przynajmniej ja. Ja bym odpoczął, a wieczorem jakieś party.
Z jego ust.
I na tym możesz skończyć.
Test materaca.
Hotel jest zarąbisty.
W tej cenie? Serio jest zarąbisty.
Dobra, kochani, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Kolejny film też będzie z Mediolanu, bo nagramy kolejne 2 dni, które tutaj będziemy.
Tak, jest 19, my od tak naprawdę wczoraj nie śpimy.
Wczoraj nie śpimy.
Ty spałaś półtorej godziny, ja spałem pół godziny.
W sensie... Tak, przez całą noc, bo mieliśmy dużo pracy. <laughs>
Tak, no zresztą ten film zaczęliśmy nagrywać o 3 w nocy.
Tak, no, jesteśmy bardzo zmęczeni, więc idziemy spać i widzimy się w kolejnym odcinku.
No to...
I będę miała urodziny na następnym odcinku.
Miejsca i będziemy... Aha.
Ha? Zjemy jakieś tortę czy coś?
Coś tam zjemy, jakąś babeczkę z nutellą.
No git. Z nutellą! Tak, no.
Dobra, idziemy spać, widzowie.
Do zobaczenia, dobranoc. Pa, pa.
Pa, pa, pa.